Elo, elo. Z tej strony Real Pro Gaming. Dzisiaj będziemy sobie grać w Pixel Guna na PC. O, siema, siema, Umust Play Joe. O, fajny, fajny pecik. Ogólnie. Dobra. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie grać tutaj na Team Deathmatch. Może coś jeszcze zagramy? Zobaczymy. I tak. O kurde. Ale mnie chce gościu tutaj zjechać. Oczywiście popatrzcie się, nowy update'ik weszedł. Nie widziałem tego update, ponieważ dostałem niby bana, ale teraz widzę, że nie dostałem tego bana. I popatrzcie, nad bronkami mamy różne tutaj te. To są moduły, które możemy sobie oczywiście tutaj dawać do naszych broniek. I one nam podboostują jakieś, boostują nam jakieś staty w tej broni. Na przykład tutaj chyba do tej brońki chyba boostujemy sobie efficiency, czyli jakiś tam damage do tej broni oczywiście. Ale to wiecie. Dobra. Wow, gościu się podrzuca. Kurde, kamera czasami mi laguje. Dobra, elo. I oczywiście ten update'ik nawet spoko. Możemy w sumie sobie na chwilę zobaczyć ten Raids, ten nowy tryb, który nam tutaj weszedł tutaj do tej gry. Dlatego może spróbujemy sobie. Dobra, jest. Elo. Oj! Dobra, musiałem to zrobić. Już wolę sam się w sumie zabić, niż zginąć z rąk tego gościa. Dobra, gdzie ten typ jesteś? Gdzie te ty... Dobra, tego już dostał. Ten też. Dobra, elo. No, ten też jest. Reflektor jest spoko teraz na takich modułach. Nawet spoko. Kurde. Gościu, czemu mnie uciekasz? Ty też. Ty też. Dobra, triple kill. Nawet nieźle, nieźle nam idzie. Dobra, czekaj. Bo mnie już gonią. Dawaj. O! Dawaj, dawaj hajs. Kurde. O, Black Hole już ma ziomek. O, też bym chciał, ale nie mam Battle Passa. Czy mógłbym, ale nie mam jeszcze wystarczającej ilości kredytów. Mam chyba 1400, coś takiego. Oj! O, gościu mnie z czegoś bierze, nie wiadomo z czego. O! Co to w ogóle za brońka, ale fajnie wygląda. Tak... Jak jest ten skin, jak nowy outfit jest ten, to tak wygląda tak prawie tak samo jak ten. Pasuje do tego gościa. Zaraz wam w sumie pokażę chyba, jak to wygląda. Gościu chyba jest na górze, tak. Tak, jest gościu na górze. Dobra, zawija mi się stamtąd. Na razie wygrywamy, na razie. Jak widzę. Wygrywamy troszeczkę, bym powiedział. Okej, 49 sekund. Spoko. Spoko, spoko. Na razie jest spoko. O nie.
Oj, kamera. Ja pierdzielę. Zawijam się stąd. Co ty chcesz zrobić, gościu? A! Widzę, że teraz przegrywamy. To ostro. Gościu ma obszarową broń. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Chyba źle dla niego. Bo trochę więcej mniej ten... O kurde. Mój teamek ma dysdowna chyba. Tak coś wydaje. Tak mi się coś zdaje. Dobra, quit. I zobaczymy, pokażę wam tego gościa. Chyba jest w outfitach, a go nie mam oczywiście. Royale i czekajcie. To gdzieś tu jest. W awatarze. O, on jest bardzo podobny do tej brońki, która jest oczywiście tutaj w sniper. Gdzie ona może być? Czekaj. Jest bardzo podobna, bardzo. Czekaj, ona jest chyba w tym. Tutaj. O, to jest ta brońka. Bardzo podobna do tej brońki, oczywiście, znaczy tego outfitu. Bardzo, bardzo, bardzo podobna. To, co mi się... O! Też bardzo. To jest taki typowy do outfitu, popatrzcie się. Tego outfitu. Dobra. Tu oczywiście jest nowy trybik Raids. Oczywiście większość z was pewnie wie, że takie coś jest. Wie, że to takie jest. Czekaj, complete. Zobaczymy, co to tutaj mamy. I tak. Zobaczymy, co nam tutaj wleci. Skrzyneczka, dobra, to możemy sobie, bo tam chyba mam nawet dużo tych skrzynek, to możemy sobie zrobić opening. 5 skrzynek, dobra. Zobaczmy nam, co wleci. Pewnie coś jakieś, nie wiadomo co, ale... O! Heh. Jakaś nowa brońka, jakieś 5 parców do nowej brońki. Okej. 3 diamenty, wow. Mam z 200 chyba. Coś takiego. Jeszcze mam jedną tą drugą skrzynkę, to otworzymy sobie ją. Jeszcze 3 skrzynki, o lol. Dużo, dużo. Pamiętam, jak wcześniej miałem tyle skrzynek, że otworzyłem chyba, a czy tyle kluczy, że otworzyłem chyba 4, 5 chyba? Nie, nawet 6 tych drugich skrzynek. Tej skrzynki takiej, tej drugiej, czekaj. Tej. No i bo chciałem zebrać na tą trzecią, ale już zabrakło mi czasu, były chyba 2 dni, a miałem 350, coś takiego. O dobra, teraz otworzymy 3 na raz. Dwie monety. Dwie monety.
I jeden diament. Dobra, to jest dobry drop, jak nic. Okej. Oczywiście na promocji mamy tutaj chyba... O, i shards dodali. Nie wiem, co one robią. Tak dokładnie to nie wiem, co one robią. Mamy tu jeszcze moduły do broni, które nie wykorzystaliśmy. O. Czekaj, w special to mamy tutaj chyba wykorzystane. Tak. I tutaj przy primery też mamy wykorzystane. To co jest? A snajperka? Czekaj. Chyba snajperka było, tak. Ale to chyba mamy wykorzystane ten moduł tutaj do tej snajperki. Tak, mamy wykorzystany. Dobra, żegnam się z wami. To był taki krótki w sumie odcinek. Tutaj mam jeszcze taki nowy evencik. Fajnie. Znam tego gościa, tylko nie wiem skąd. Więc żegnam się z wami. Cześć i na razie.